Oj, nawet nie wiem, ile to razy pisaliście w komentarzach, abym wycenił ekwipunek Stacka. Pozwól, że na wstępie spróbuję chociaż trochę przybliżyć Ci jego postać, bo mimo że niewiele wiemy, to jakieś informacje udało mi się na jego temat znaleźć. Otóż podejrzewa się, że jest to członek katarskiej rodziny królewskiej, który ma chyba nieograniczone środki finansowe, a przynajmniej na to wskazuje jego konto na Steamie, które to swego czasu było uważane jako najdroższe na całym świecie. Mocną ciekawostką jest fakt, że mimo iż jego ekwipunek w C S ie przekracza wartość kilku milionów złotych, do czego przejdziemy w dalszej części tego materiału, to już na samo w sobie konto Steam wydał on około dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, czyli grubo ponad milion złotych. Zastanawiasz się pewnie, jak to w ogóle możliwe. Otóż jego profil jest top pierwszym profilem Steam na świecie, a od drugiego miejsca dzieli go tysiąc siedemdziesiąt siedem poziomów przewagi, bo ten uzbierał ich łącznie aż pięć tysięcy jeden. Wbicie tak dużego poziomu wymaga kupowania wielu kart, wytwarzania odznak, a także wielu godzin spędzonych w grach. Stąd też uzbierała się tak ogromna suma, jaką jest ponad milion złotych. Słowem wstępu więc nie zaczęliśmy nawet omawiać ani jednego skina z C S a, a wartość profilu jest już na tak wysokim poziomie, że wyprzedza każdy do tej pory wyceniany przez nas polski ekwipunek. To chyba jasno sugeruje, że będzie bardzo grubo. Zanim jednak przejdziemy do jego E Q, to dajmy chwilę sponsorowi dzisiejszego odcinka. SkinCantor to strona, na której sprzedasz swoje skórki z Counter Strike'a za realne pieniądze. Jak widzisz, do wyboru mamy tutaj wiele metod płatności, w tym te najpopularniejsze jak PaySafeCard czy PayPal. Co najważniejsze, strona jest bezpieczna i nie zawiera żadnych ukrytych opłat czy prowizji. Po kliknięciu w link, który znajdziesz w opisie, zostaniesz automatycznie przeniesiony na stronę, gdzie w bezpieczny sposób się zalogujesz, a potem wybierzesz tylko skiny, które chcesz sprzedać. Następnie decydujesz się na jedną z wielu metod płatności, podajesz swoje dane i wpisujesz mój kod K cztery P jeden, dzięki któremu odbierzesz aż pięć procent więcej z wypłaty. Teraz tylko akceptujemy trade ofertę na Steamie, a pieniądze powinny już czekać na naszym koncie. Pamiętaj proszę o kodzie K cztery P jeden, który daje aż pięć procent więcej zysku ze sprzedaży. Nasz główny bohater w swoim ekwipunku posiada aż sto sześć noży i stwierdziłem, że nie zamierzam nudzić się wymienianiem każdego z nich. Przedstawię Ci pokrótce te najciekawsze, a zarazem najdroższe, a całą resztę po prostu podliczę bez dawania im większej atencji. Myślę, że to najlepsza opcja, bo dostaniesz zaraz najgrubsze kąski. A takim zdecydowanie jest nóż motylkowy szkarłatna sieć w StatTraku i jakości prosto z fabryki, którego cena na bufie to sto czternaście tysięcy siedemset piętnaście złotych. I w sumie to, żeby się nie powtarzać, od razu mówię, że wszystkie noże, które zaraz Ci wymienię, są w StatTraku i jakości prosto z fabryki. Karambit szkarłatna sieć o wartości stu ośmiu tysięcy trzystu pięćdziesięciu złotych, bajonet M dziewięć szkarłatna sieć o wartości czterdziestu siedmiu tysięcy złotych, nóż z hakiem szkarłatna sieć, a ten warty jest czterdzieści trzy tysiące sto złotych, karambit Doppler Ruby za dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset złotych, M dziewięć bajonet Doppler Ruby za trzydzieści dziewięć tysięcy trzysta złotych, bajonet Doppler Ruby za piętnaście tysięcy sto pięćdziesiąt złotych, karambit Doppler Sapphire za trzydzieści sześć i pół tysiąca złotych, Flip Knife Doppler Sapphire za trzynaście i pół tysiąca złotych, M dziewięć bajonet Doppler Sapphire za czterdzieści cztery trzysta pięćdziesiąt złotych, Bayonet Doppler Sapphire za piętnaście tysięcy czterysta złotych. No i zestawienie noży zakończymy sobie takimi naprawdę bardzo rzadkimi nożami z serii Doppler Black Pearl w StatTraku i jakości prosto z fabryki. Ten posiada ich mnóstwo, ale najdroższym jest Karambit, którego cena sięga aż sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych, czy M dziewięć Bayonet za czterdzieści jeden tysięcy dziewięćset złotych. Ale jeśli myślałeś, że noże będą w tym odcinku grały główną rolę, to zaczekaj, aż przedstawię Ci skórki do broni albo naklejki, bo tam dopiero się dzieje. Póki co jednak przejdźmy do rękawic, których łącznie stack posiada cztery pary i nie ma tutaj nic specjalnego. Wrzucam Ci je więc teraz szybko na ekran, razem z cenami, które jak widzisz jakoś specjalnie nie powalają. Pora na skiny do broni i tutaj startujemy od razu na grubo. A W P Dragon Lore w wersji pamiątkowej i stanie prosto z fabryki, której wycena jest wręcz niemożliwa, bo na rynku wystawiona na sprzedaż jest dosłownie jedna sztuka, a właściciel wycenił ją samodzielnie na milion osiemset trzydzieści dziewięć tysięcy złotych. Ale to nie jedyna Dragon Lora w jego ekwipunku, bo znajdziemy tutaj jeszcze dwie takie same pamiątki, gdzie cena za sztukę to sto siedemdziesiąt dwa i pół tysiąca złotych oraz jeszcze jedną lorę w stanie prosto z fabryki, ale już w normalnej wersji, której cena to czterdzieści cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych. Nie mogło braknąć M cztery A cztery Howl w StatTraku i stanie prosto z fabryki i aż czterema naklejkami Titan Holo z Katowic dwa tysiące czternaście, które sprawiają, że ów skin jest wręcz niemożliwy do wyceny. Na bufie podobna sztuka wystawiona jest jednak za milion sto czterdzieści dziewięć i pół tysiąca złotych, co oczywiście jest raczej ostrą przesadą. Znajdziemy tutaj także aż trzy kałachy Fire Serpent, wszystkie w StatTraku, z czego dwa są w jakości prosto z fabryki, a jeden po ciężkich walkach. Łączna wartość tych trzech sztuk to aż czterdzieści pięć tysięcy osiemset złotych. Jest tutaj nawet A K czterdzieści siedem Safari Mesh w jakości lekkie zużycie, który to ma na sobie naklejkę iBuyPower Holo z Katowic dwa tysiące czternaście, gdzie podobny wystawiony jest na bufie za czterdzieści tysięcy złotych. A skoro zacząłem mówić o takich dziwnych craftach, to warto wspomnieć jeszcze o kilku, jak na przykład M cztery A jeden S Bazyliszek w StatTraku i stanie prosto z fabryki, na którego naklejono cztery naklejki iBuyPower Holo, którego to wycena znów jest wręcz niemożliwa. Podobnie jest z tym A K czterdzieści siedem niebieski laminat, również StatTrak prosto z fabryki, tym razem jednak cztery naklejki, ale Titan Holo, a jego cena może sięgać nawet dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Albo spójrz teraz na tego kałacha czerwony laminat, oczywiście StatTrak, stan prosto z fabryki, gdzie naklejono po jednej naklejce Titan Holo, iBuyPower Holo, Navi Holo oraz Virtus Pro Holo. Cena? Pewnie przeogromna. Pamiętaj tylko, że ja pomijam naprawdę grube, podstawowe skórki, takie jak Glocky Fade, M cztery A cztery Poseidon, M cztery A cztery Oko Horusa, A K Złota Arabeska czy Rycerze do M cztery A jeden S, ale także kilka innych mocnych craftów, jak na przykład te P dwa tysiące z trzema naklejkami Titan Holo. Wszystko po to, bo nie chcę, żeby ten materiał trwał zbyt długo, a to po raz kolejny tylko dowodzi, że jest to wręcz popaprany ekwipunek. Pora na naklejki, czyli prawdopodobnie najbardziej wartościowe itemy w tym odcinku. Znajdziemy tutaj bowiem aż pięć naklejek Titan Holo z Katowic dwa tysiące czternaście, gdzie cena jednej to trzysta osiemdziesiąt trzy sto pięćdziesiąt złotych. Pięć takich naklejek to więc koszt rzędu prawie dwóch milionów złotych. Do tego dwie naklejki Reason Gaming Holo z Katowic dwa tysiące czternaście, gdzie cena jednej to dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych. Czy naklejka Navi Holo z Katowic dwa tysiące czternaście o wartości czterdziestu sześciu i pół tysiąca złotych. Także tak, osiem naklejek o łącznej wartości ponad dwóch i pół miliona złotych. Chore. Podsumowanie ekwipunku będzie więc bardzo trudne, za sprawą faktu, że sporo z jego skinów nie jest w ogóle dostępne w sprzedaży, przez co ciężko je po prostu wycenić. Mimo to zrobiłem wszystko, co mogłem, aby podać Ci jak najbardziej zbliżoną kwotę, jak to tylko możliwe, a powiem Ci ją zaraz po tym, jak zostawisz komentarz o treści stack, za którego przypnę Ci serduszko. Możesz też strzelić motywującą łapkę w górę oraz suba, abym wiedział, że chcesz więcej takich filmów. Ale wracając do podsumowania, to cały aktualny ekwipunek stacka wyceniany na dzień jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku warty jest około, i to naprawdę dosłownie około, osiem przecinek osiem miliona złotych.